Cześć, Marek Zagadło, sklep internetowy Stół plus Krzesła. Dzisiaj dwa słowa o hokerach. Hoker to jest takie wysokie krzesełko, które najczęściej spotykamy, które najczęściej i ja, i Wy spotykacie w barze, ale przez ostatnie lata coraz śmielej wkracza do naszych domów, gdzie kuchnia połączona jest z jadalnią. Produkujemy dwa modele hokerów, w którym jest oparcie. Odpowiednik znajdziecie w krzesłach, czyli oprócz hokera z X-em w plecach możecie kupić krzesło kuchenne również z X-em w plecach. Tak samo przy tym modelu 28. Oferujemy model hokera z pionowymi szczebelkami. Znajdziecie również identyczne krzesło do kuchni, które górną część będzie miało taką samą jak ten hoker. Dzięki temu możecie stworzyć wspaniały komplet do Waszej kuchni. Komu w ogóle hoker potrzebny jest w domu? W jakich sytuacjach go wybieramy? Do jakich pomieszczeń? Po pierwsze, jeżeli w Waszej kuchni jest wyspa, to jest idealne krzesełko, które możecie postawić przy wyspie, dłużej przy niej pracując, albo ktoś pracuje, a Ty chcesz po prostu posiedzieć razem z tą osobą przy tej wyspie, no bo przecież wiemy, że kuchnia to jest serce domu. Tam się toczy prawdziwe życie rodzinne i taki hoker jest świetnym uzupełnieniem do wyspy kuchennej. Ale to nie tylko. Często mamy połączoną kuchnię razem z jadalnią albo z salonem. Często jest tam jakiś bar symbolicznie dzielący, oddzielający kuchnię od reszty pomieszczenia. Takie meble nie tylko są bardzo praktyczne, ale przede wszystkim pięknie wyglądają, wyglądają bardzo nowocześnie i super uzupełniają wnętrze pomieszczenia, gdzie kuchnia jest połączona razem z jadalnią. Jak widzicie, do wyboru jest hoker z pionowymi szczeblami oraz z X-em w plecach oraz do każdego z tych modeli możecie wybrać, czy ma mieć miękkie siedzisko, czy twarde siedzisko. Jeżeli wybierzecie miękkie siedzisko, w ofercie mamy ponad 200 materiałów, w których takie siedzisko możemy zrobić. Również to Wy wybieracie, jaki ma mieć kolor konstrukcja hokera. Tutaj prezentujemy szary kolor. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajnie to się łączy z nowoczesnych kuchniach. Oraz mamy trochę taki szałowy, krzykliwy, czerwony.
O takie kolory też mamy zapytania. W takich kolorach też robimy krzesła, też robimy hokery. W szczególności do nowoczesnej kuchni to będzie bardzo dobrze wyglądało. Ale jeżeli potrzebujecie klasycznego wystroju, jeżeli potrzebujecie mebli do bardziej klasycznego wnętrza, wszystkie kolory drewna u nas znajdziecie. Sprawdźcie w zakładce kolory mebli. Wybraliście materiał tapicerski, wybraliście kolor, poszukajcie, zadzwońcie do nas, pytajcie się SMS-em na czacie, w jaki sposób wykończeń mogą mieć Wasze hokery. Może to być półmat, może to być połysk, możemy postarzyć te kolory. Bardzo dużo metod mamy. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy firmą z bogatym doświadczeniem. Meble produkujemy 35 lat. To są naprawdę bogate, bogate doświadczenia wszystkich ludzi, którzy tu pracują, którzy specjalnie dla Was robią te meble. Tak więc sami widzicie, że warto nam zaufać. Ale to nie wszystko. Nasze meble dowozimy własnym transportem, czyli zamawiając u nas masz pewność nie tylko wysokiej jakości mebli oraz to, że dotrą do Ciebie, zostaną dostarczone w sposób należyty. My do Ciebie dostarczamy meble, Ty sobie otwierasz, patrzysz, wszystko jest ok, wszystko jest ok i wszyscy są zadowoleni. Dlatego warto nam zaufać.